O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Cześć, dzisiaj będziemy w końcu testować nowy mikrofon, który jest wielki jak penis wieloryba, tak? Zagramy sobie w duelki, zagramy sobie partyjkę w duelki, zobaczymy, co tutaj możemy wygrać, co to jest za karta. Równie sila, uuu, fajna karta, ile kosztuje? 3, mam to w dupie. Zaczynamy grać, robimy sobie taki place, że po prostu wchodzimy w graj, tak? W tym momencie dusimy włącz, tu są trochę z... Kurwa, wydaje mi się, że są szumy na tym mikro. No ale no... No nie wiem, umówmy się, że nie będzie. No to, co dostaliśmy na ręce, jest w miarę spoko, tak? Więc sobie to wykorzystamy. Jego ruch jest pierwszy, okej, nie, czy mój? Jednak mój, on dopiero zaakceptował. Możemy wykonać prawilne dobranie karty, bądź też zwiększenie ataku. Zrobiliśmy zwiększenie ataku, możemy zrobić takie coś i możemy wprowadzić dwójeczkę tu do góry i możemy wprowadzić następną kartę na dół. Bardzo fajny place udał nam się tak. Jest bardzo fajnie, od razu z dwiema kartami zaczynamy. Jedna ma szeroki atak, druga też ma szeroki atak. Więc mogliśmy je dać do środka. No trochę nie pomyślałem, będziemy bili po dwie. Ale okej. I tak się nic nie stało. Pewnie i tak stracimy te karty dosyć szybko. Gramy z nieumarłymi, więc najlepiej jest szybko wygrać, bo oni później mogą nam zrobić kuku na muniu, ege szege i bum cyk cyk, tak? Czyli po prostu mogą nas potruć i możemy zdechnąć szybko i tragicznie, tak? Na malarię na przykład. O, coś mi tutaj odrzucił, ale jesteś niedobry, szatanie na koniu! Nieumarły gnoju, synie Feniksa. Ja sobie wejdę tą kartą i sobie zwiększę to. No to w sumie nawet nie mam czym zaatakować, nie? To zrobię tak. No i to było wszystko. Mogłem wejść może tą kartą. W sumie to by było o niebo lepsze wejście. Ale no nic nie zrobię, kurde. No po prostu... No nie pomyślałem, tak. Od razu wam mówię, nie pomyślałem i tak to wyszło, jak wyszło. Mam nadzieję, że ten wielki penis, ten wielki mikrofon, drogi mikrofon będzie łapał dźwięk zajebiście. Przynajmniej lepiej od tych tutaj oto poprzednich moich słuchawek, mikrofonów, który teraz jest schowany.
Widzicie, jest grzybek? Nie ma grzybka. Wszedł nieumarłym, który potrafi mnie zatruć. No tak, i ma jeden ruch. Co zrobi? Dodał sobie w atak. Ja, żeby wykonać bardzo jakiś fajny, przyzwoity ruch, mógłbym teraz wrzucić tą kartę, która jest bardzo fajną kartą, wręcz przyjemną. Teraz zrobię, o, taki mur. Tylko że nie wiem, czy właśnie ta... O, chyba będzie mógł zaatakować. Niedobrze, ale tutaj sobie go dziabniemy. Tu dodamy trochę pompy. Okej, zakończymy turę, żeby mógł się rozwinąć nasz kolega po prawej stronie. Nasz nieumarły kolega. No kurde, to nie wiem, czy ta karta go blokuje. No nie blokuje, bo nic mu się na tej jego karcie nie pokazało. Myślałem, że to blokuje wszystkie... Ale czekajcie, czy to nie jest czasami jakaś tarcza? Aha, takie coś. No uderzył mnie, zatruł mnie w następnej turze, umrę. No przykre to było, no ale co zrobić, no umrę. Umrę, dobrał mi brzydką kartę, strasznie brzydką. Czekajcie chwilę, pomyślę. Ale to aż 3 kosztuje, to nie, nie, nie. Wpuszczę go tutaj. Zrobimy tutaj taki manewr. Tym znowu zaatakujemy, tym walniemy w to. No i po prostu w tej turze zrobiliśmy tyle, co mogliśmy. Nie podoba mi się to w pewnym sensie, tak? Mi się wydaje, że aby on wiedział, jak grać z Inferno już, tak? Czyli po prostu no nie pcha tych kart, tak nie ustawia obok siebie jak poprzedni gracz, z którym grałem. Mam dużo mniej kart od niego, to mi się nie podoba wcale, nie wiem. W sumie mógł zacząć dobierać, no ale szkoda dobierać, lepiej na razie do tej piątki dobić, bo jak widzicie mam tu bardzo fajną kartę. Już wam pokazuję z bliska. Jest wariat, naprawdę. Chciałbym go wpuścić, on by tutaj troszeczkę problemu narobił. Ma tak zwany szał bitewny. On tu mnie zaatakuje, umrę w następnej, no nie fajnie bardzo. A wprowadzi tutaj zombie, zombie wprowadzi do góry. I bezcielesną naszą koleżankę, o, wprowadzi, czyli bezcielesna dostanie też w następnej turze. No i my umieramy, jak widzicie, dostajemy atak, oddajemy za 0, też nie fajnie. Nie jest kolorowo, chciałoby się powiedzieć. Nie. Muszę chwilę pomyśleć, czekajcie sekundkę. Dobierzemy do piątki. Wprowadzimy może tego kolegę tu. On niech se nas nawet zaatakuje. Tutaj zaatakujemy za 2. O, bezcielesna, jaka twarda suka. Uderzę ją również za 2 i umrze. Tu stracimy kartę, tą zaatakuje.
Okej, spoko, automatycznie zaatakował nasz champion, nasza karta JP, bardzo fajna, w ogóle zajebista karta. Pozbyliśmy się całej linii, więc przynajmniej druga linia od góry będzie sobie spokojnie siedziała, a teraz wprowadza jakiegoś żywiołaka, który jest żywiołakiem jakiegoś, nie wiem co to jest w ogóle, to jest tornado czy prąd, powietrze. Tu mnie uderzył za jeden, tak dokładnie. Tak jak przewidywałem, tak, tu mnie zabił, no też o tym myślałem. Też byłem pewien, że takie coś się może stać, że potrafi wykonać taki ruch, który no mnie strasznie zdenerwuje, próbując mnie zabić. Tu wprowadzimy to, dostajemy kartę, to wprowadzimy tu. Jak widzicie, mamy 0, tak? Uderzyłem go, zdrowo go uderzyłem. Tu uderzę to. I co? Myślę. Zwiększymy atak do szóstki. No nic nie mogłem zrobić ciekawego. Okej, zabiłem obydwie w pizdu, ale on też mnie zabił. Na pewno nie jest szczęśliwy i nie jest uszczęśliwiony tym, co się stało. No zabił mi go, ale przynajmniej nie trachnął bohatera. Tutaj... Aha, to mi zwiększa poziom magii. Tu wprowadził jakąś żywiołaka ciemności. To jest nowy rodzaj żywiołaka chyba. Teraz by się przydał mi wampiry z zaklęć, żeby ona się mogła healać na tym oto zombie. Nie wygląda to za ciekawie. Ta bezcielesna, bezduszna, bezcielesna. Mocna bardzo. On wprowadził trochę tych małych kart. One nie są tak mocno groźne, one jakoś tam super nam krzywdy nie robią. Okej, to wprowadzimy tu, to wprowadzimy tu. To wprowadzimy tu. Kurwa, nic nie działa. Zwiększymy sobie to, zwiększymy sobie. Tą zaatakujemy gnojka. Odnowiło nam się trochę HP. To zaatakujemy. No stracimy teraz trochę. Teraz patrzcie ten ruch. Jak dobrze wykona, to dostaniemy tęgi w pierdol, ale umówmy się, że nie. O kurwa. Ma 9 ruchów. To na pewno coś stworzy konkretnego. Zależy jakie ma karty, bo jak ma karty jakieś chujowe, jak widzicie. W sumie ja jestem wygolony z kart i on jest wygolony z kart. Przywołałeś tą kartę, a ja jej nie widzę, hej. Nie wiem, czy tylko żeś patrzył, czy co on zrobił, ale ma żywiołaka, kurwa, to ma tyle życia. Mam nadzieję, że teraz w tej rundzie dostanę jakąś świetną kartę. Stracimy tamtą, no ale co ja miałem zrobić? No nic nie mogłem zrobić innego ciekawego, mądrego nawet. Po prostu musiałem wykonać taki ruch, jak wykonałem. O, nie zatruł mnie, a nie, ten nie truje, to jest ten zwykły taki ciołek tak zwany.
Bezduszną pewnie też mnie zaatakuje. Sobie myślę. Tylko że jak bezduszną... A, nie zaatakował. Myślałem, że umrze. Tu wykonamy prosty ruch, prosty zabieg kosmetyczny. Zabijemy to świństwo. Trafiliśmy w dwie, jak widzicie, bardzo super atak, mocny nawet. Tu postawimy tego naszego psa. Dobierzemy sobie kartę, też również ją wpuścimy tutaj w nasze szeregi tu. Dobierzemy kartę, ach, nie fajnie, dobierzemy kartę również. Ta karta jest fajna, tylko że kurde nie mam, no źle mi losuje, musiał tą łapę przetasować, bo no takie głupkowate karty mi losuje. Zobaczymy, może z czymś wejdzie mocnym. Jak wejdzie z czymś mocnym, to ja go pozbawię tego wszystkiego, tego dobra całego, tą kartą tutaj, jak widzicie, tym oto herosem, co mu krew z oczu leci. Tak go pozbawię. Pytaliście się, kiedy FIFA? Powiem wam. Dzisiaj. Najprawdopodobniej dzisiaj. O, znowu mi zabił, no ale no to... Nie podoba mi się to wcale, no ale zabija mi, no tak to wygląda, że po prostu w jakiś sposób mi zabija karty. Mam nadzieję, że postawił ją na dole, a nie postawił, czyli chce się przebić. Domiesza. O, dostaliśmy, to ma bardzo fajny atak, bo to atakuje gdzie mu się żywnie podoba. Ja sobie dobiorę kartę, pozwolę sobie dobrać kartę. Wpuścimy tą kartę. Tu sobie wpuszczę ją. Tu zrobię tak. Czekajcie, czekajcie. Nie, nie tak. Zrobimy inaczej. Czekajcie, czy ja mogę tą za... Aha, dobrze. Jak mogę tą wykorzystać w ten sposób, to tak zrobię. No i to jest w sumie tyle, co mogę zrobić tutaj. Ewentualnie mogę to zabić i tamto, bo to jest ona ma taki wybuch. No i to jest wszystko. Czyli po prostu tak troszeczkę wróciliśmy do gry. Po krótkiej nieobecności. Mas wyjebało bało. Ale jest spoko. Jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze patrzy do tego momentu, bo to już 10 minut duelków jest. Mhm. Zabił mnie. <coughs> Ale z ciebie kutas. Że tak rzeknę. No ma tych kart więcej. Ma więcej kart, ma. Oho, ho, po grubości. No wejdź nim, wejdź. Przed bardzo mocną kartą, którą... No nie, no, której no nie zabijemy, nie zabijemy. Nie zabijemy w tym ruchu, no on nie... Kurde, czekajcie chwilę. Tu wprowadzimy następnego naszego kolegę, go wprowadzimy tutaj. Dobierzemy kartę. Mamy następną i znowu dobierzemy kartę. Tego wprowadzimy tu. I teraz czekajcie chwilkę. Tego mu wyłączymy z gry.
Ach, kurwa, sam zrobiłem tarczę, czy on mi tak mocno oddał, kurwa? Ej, nie wiem, czy tarcza zaatakowała mnie, bo to atakuje latające jednostki, kurwa. Chyba zrobiłem zły move. Zrobiłem na pewno zły move. No, na bank zrobiłem zły move i po prostu dlatego ta karta mi zginie, nie? To jest 100%, że mi zginie. Uff, kolega tu, jak widzicie, domieszało mu raczej stworzenia, bo bohaterowie to są te. No domieszało mu, o mi tu tam też dało jednego. O kurwa. Ale on nic, a nie, on używa... Czy on już walczył? No, jak to go użyjesz, to mam ciepło trochę. No mam nadzieję, że nie wiesz, o co chodzi, żeby tego użyć. Co on tutaj zrobi? Zwiększył sobie magię. Zwiększył sobie magię. Czy może coś zrobić? Mając jeden punkt many? Chyba nie, nie może za bardzo mi krzywdy zrobić. A no, w taki sposób chcesz walczyć. Sukwo? No zaatakuje mnie, nie? To jest pewne. Czy odpuści atak? No i tutaj zaatakował. No nic mi takiego ciekawego nie dobiera. A tutaj co to daje ta karta? Swobodny atak, to jest bardzo fajne. Ale czekajcie, ja chciałem jedną rzecz zrobić. Jedną prostą rzecz. Wyeliminujemy sobie tego. Nie lubię go. Teraz wprowadzimy tego i tego. Tym zaatakujemy tego. Tym go zabijemy. I co teraz? Co teraz, Szymonku? Koniec tury, nie? No koniec tury. Linie mamy obstawione. On nie ma jakiegoś wielkiego damage'a, on po prostu ma trochę HP w tych postaciach, no i te całe trucie. Trucie jest nieprzyjemne. A z racji tego, że ja nie lubię, jak mnie truje, to nie jestem szczęśliwy z tego powodu. O, wprowadzi jakąś lepszą kartę. Aha, a to nie jest w sumie lepsza karta. Po prostu karta. Ciężko myślę, co on tu chce mi zrobić. Użył następnego, no... Nawprowadzał tych małych kart. W sumie mógłby mnie nawet trochę obić. No i zabił mi kartę. Co ja mogę teraz w tym momencie zrobić? No mogę sobie to dać. Dobierzemy kartę. Ole poszło. Wzięliście? Tutaj damy to.
Mam 7 ruchów, ale ja nic nie mogę zrobić, bo ja nie mam czym tego zrobić. Tu wykonamy atak i Tombun zabije. Nie będę atakował bohatera. No i co? I nie mam kart. Dopuściłem się momentu, kiedy nie mam kart. <clears throat> Po prostu nadusiłem z dupy. No patrz, znowu domieszało. No nie mam kart. On też mi nie może dobrać. Ja nie mogę sobie dobrać. <clears throat> Wprowadza znowu te małe pierdołki. Mi umrze karta na drugiej linii od dołu. Co on kurwa zrobił z tym? No dostał za 3, ale no i co to mu dało, że ale i tak mi zaatakował mojego bohatera głównego. Tu jak widzicie mam kartę jakąś, tak? Również wykorzystam to, żeby wprowadzić kartę jakąś. Tu wprowadzę to. Tego wprowadzę. Ach, kurwa, mogłem użyć, nie pomyślałem. Tym zaatakuję tego. Tym zaatakuję tego. Dobierzemy kartę. Możemy tak zrobić. No to jest kurwa w sumie wszystko. Też nie pomyślałem, mogłem to wykorzystać. Znowu nie wykorzystałem, tak to jeden miał z moich champów dat pump o 1% większy. No nie udało się, nie udało się. Teraz może on dobierze, to może coś mi wejdzie. On ma dwie karty w łapie, znaczy na stole ma gówno. O, tak myślałem, że tak dobierze. To nam dobrało troszeczkę dopimpowaną kartę. Widzicie, elegancka suka bijacz w bardzo fajnych majciochach. Bardzo przyjemny stanik ma. No, jakbym tutaj troszeczkę bardziej pomyślał, bo jak ja nie gadam, to i gram w to, to ja całkiem inne playsy robię po prostu. O kurwa, w taki sposób chcesz mnie zabić, tak? Znowu nawrzucał tych małych główien swoich, jak widzicie. <clears throat> A, nie mogę atakować. No ale dobrze. Jestem otruty. Wprowadzamy tą kartę. Dobierzemy sobie kartę. O! I dało nam tutaj takiego konia, jak widzicie, którego tutaj wpuścimy. I teraz czekajcie. Chwilkę muszę pomyśleć, bo mogę coś zrobić, a nie muszę. Zabijemy tego. Zabijemy tamtych. No, tracimy życie, ale... No, to jest jedyne, co mogłem zrobić w sumie w tej sytuacji. No okej. Sprawa wygląda tak, że na razie żyjemy.
Że żyjemy i jest spoko. No ma 12 ruchów i ma parę kart, kurde no. Coś tu wykombinuję, na którąś z tych moich kart położę. Obstawiam, że na tą dolną. No tak, sam bym tak zrobił, sam bym tak położył. Już zaczynam sobie dłubać pomiędzy palcami. Wyciągam ten brud. Ten ocet. Co on tutaj ma? Zaatakuje mi kartę jakąś za dwa. Tą z tyłu chyba. O nie, to... O kurwa. Takiego zagrania się po koledze nie spodziewałem, ale jednak oddaliśmy. Zdrowo. Teraz zrobimy takie coś. Aha, musimy koło niego kartę postawić. Dobrze, spoko, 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 bez nerwów. On wysiada. Ja atakuję, umieram. Atakuję również. Dobiorę sobie kartę. Dobiorę kartę. On też niech ma. A co? Przecież ja nie jestem zły. Wprowadzimy tą tu. Ach, kurde, na tą nie starczy, bo ta potrzebuje dwóch many. Ale jest, kurde, taki zacięty mecz. Jeszcze chyba takiego nie miałem. Znaczy w sumie pewnie mogłem to skończyć wcześniej, ale no wyszło tak, jak wyszło. Dwa może ruchy takie w sumie niechcący zrobione. Nie chciałem. Ole mi dobrało! GGWP, kolego, kolego, możesz wyjść. Zabij mi co chcesz tą kartą. Dopiero się zdziwisz, to ja wpuszczę w następnej turze. O, to jest kurwa, naprawdę. Morderca. Dobrze mi ją zabiłeś. Przejąłem się tym w chuj. Co to jest? A ile... Aha, tak. Wypierdalaj. <laughs> Mimo kartę. Kładziemy tego tu, kładziemy tego tu, kładziemy tego tu. Tego robimy tak. Tym wykonujemy atak. Tym wykonujemy atak. Czekajcie. Mój pies dostał. Nie wyzywaj mnie. Bo nie wiem, o chuj ci chodzi, to nie wyzywaj mnie. Masz jedną kartę, to się kurwa ciesz. No poddaj się, bo kurwa już 20 minut z tobą gram. Wiesz, ile to się będzie wrzucało z moim drewnianym internetem na YouTube. Jesteś okropny. Ło, dobrał kartę. O, teraz ma więcej ruchu. Ciekawe, po co tego użyłeś? Jak ty masz 3 karty na krzyż. O, zblokujesz mi. Jakie to przykre. Masz 4 HP. I ten z dołu i tak cię, ten pod nimi cię i tak zaatakuje. Nieważne, co tam postawisz. A nie, w sumie możesz mi go zblokować w jakimś sensie. No i właśnie przegrałeś. Wiesz o tym?
Wiesz o tym, że przegrałeś, kolego. Nawet nie mam co mu odrzucić z tej jego łapy, bo tam nic nie ma. Nie pomyślałem, a mogłem tak zagrać. A ja czemu nie mogę tego wpuścić? Aha, bo nie ma miejsca, no tak, fakt. A co użyję tego, a co tam? Poddaj się! Poddaj się, masz jedną kartę, ja mam cały stół. No poddaj się! No, wywarłem presję na nim. Jak widzicie, zwycięstwo kolejne. Tyle wygrać. Na razie, cześć pompa. Jebać fubu so much. Mam nadzieję, że ocenicie dźwięk z mikrofonu, który wygląda jak penis wieloryba. Na razie, cześć pompa jeszcze raz.